Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam jeszcze raz wszystkich serdecznie. Niestety pewna sytuacja zmusiła mnie do nagrania tego filmiku. Moi kochani Państwo, wy mnie wszyscy oglądacie, ponieważ jest tak, a nie inaczej. Tysiącom ludzi i milionom na świecie podobają się moje filmiki, za co mi dziękują. Jednakże mieliśmy w filmiku jednego pana pod jakimś pseudonimem M M, tak, i inni po prostu, gdzie ktoś inni, którzy informowali, że, że tam ten M M zachorował, coś tam takiego i ja współczułam. Jeżeli ten pan mnie na swoich filmikach bardzo, bardzo przezywa, ubliża, mówi rzeczy okropne, rzeczy okropne pod moim tym, ja się tym nie przejmuję, ponieważ wiem, że tylko pozdrawiałam bardzo, bardzo serdecznie, życzyłam zdróweczka i mówiłam tak, jeżeli coś się dzieje właśnie, że człowieka pogotowie zabiera, bo sama wiem po sobie, czy kto inny, to mogą ucieknąć elektrolity, nic się nie dzieje, niekoniecznie z picia czy coś takiego. Jeżeli ktoś informował mnie po prostu, chociaż tym ja nie biorę pod uwagę, bo są różne trolle i tak dalej, że, że ktoś nagrywa filmiki, które odrażają czy coś takiego, to też mówiłam, że ja nie wchodzę w takie filmiki po prostu, bo, bo te i, i każdego chorego bardzo pozdrawiam, nie zawsze musi jeść te tabletki i życzę właśnie każdemu zdróweczka, ale widzę, że od, widzę, że, że jest bardzo dużo trolli, nawet miałam kilka telefonów, którzy bardzo złe zachowanie mieli, no to są też takie osoby, ja się tym bardzo, bardzo nie przejmuję, jednakże jeszcze raz powiem, że mieliśmy tu, a szkoda, mieliśmy też Kuryniowski, którego też na pewno usunę, yy, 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 którego też na pewno usunę, bardzo brzydkie słowa od tych osób, yy, yy, bardzo brzydkie zachowanie i tak dalej. Do M M nie mam żadnej pretensji, jak on pogniewał się o to, że ja go pozdrawiałam, czyli przepraszam bardzo serdecznie, powyłączałam wszystkie kanały, jednakże muszę ostrzec, że proszę nie zarabiać na moich piosenkach, ponieważ widzę na Facebooku, wszędzie tam udostępniane są te moje pioseneczki, były też udostępnione na live'ie, to jest karalne, ja nie karzę, bo ja nikogo nie chcę ukarać, ani nigdzie iść do sądu, ale jednakże jak zauważy to YouTube lub Facebook, bo od wczoraj jest to RODO, mogą po prostu mieć pretensje do pana, ja nie mam żadnych pretensji. Jeżeli wyszło coś nie tak, to jeżeli coś wyszło coś nie tak, to, to po prostu, że za pozdrowienia serdeczne, które pozdrawiałam każdego jednego, ktoś Witaj, a, a Aleksandra, bardzo Cię witam, witaj kochaniutka Władziu, pan Pytlak, witam serdecznie, właśnie wyszło jak wyszło, bo na kanale M M ja już nie mam, w ogóle wszystko jest pousuwane, tylko widzę, że jeszcze puszczają, zarabiają na tych moich pioseneczkach jakieś streamy czy coś takiego, nie znam się kompletnie na tym, też nic nie mówiłam, jednakże pod moim tekstem padło dużo, dlatego tutaj weszłam i mówię, że jeżeli ktoś się obraził za pozdrowienia, serdecznie, serdecznie przepraszam, już nie będzie można, nie będzie ta osoba mogła ze mną rozmawiać. Także, że po prostu dwa, już ta osoba nie będzie mogła ze mną rozmawiać, a, a po prostu jeżeli tutaj będziecie zauważać, że tu jest bardzo dużo innych jakich troli, czy, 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 czy no dziękuję panie Kamil, że pan mówi, że, że ładnie wyglądam, bardzo, bardzo dziękuję serdecznie, serdecznie pozdrawiam i tu już będę kończyć. Jeszcze raz mówię panie M M do pana, że jeżeli za pozdrowienia czy tam jakieś porady, które mówiłam, że zawsze może się zdarzyć, że same dobrowolnie nam te elektrolity uciekną, nie musi się pić, ani palić, ani niczego i ktoś źle zrozumiał, no to bardzo mi przykro i bardzo przepraszam. Do usłyszenia w następnym filmiku. Dobrze, że już nie jestem na kanale M M i nigdzie, po prostu proszę bardzo pana M M, żeby wycofał wszystkie pioseneczki, które nagrał i, i proszę na mnie nie zarabiać, czy, czy w ogóle zarabiać, czy jak, skoro nawet tak w życiu się zdarza, że nie można kogoś pozdrowić, bo ktoś się obraża, więc, więc, więc cóż tu robić? Tak czy tak, proszę uprzejmie na życzenie, które tam na tym swoim filmiku gdzieś tam puszcza w świat, żebym go przeprosiła za to, że mu składałam serdeczne pozdrowienia, że tam gdzieś był w szpitalu, bo sam pokazywał całemu światu oko i wszystko na filmiku, przecież filmy lecą na YouTubie, dlatego też powiedziałam, że już nie będę przepraszać, pozdrawiać takich ludzi, którzy sobie nie życzą, chociaż pod pseudonimem i to wszystko. Adam oto Miller, witam pani Władysławo, witam Siemka Władzia, Kasica, czy ziemia jest płaska? No dużo różnych rzeczy mi zadajecie, ale ja już będę kończyć, bo to jest drugi mój filmik, które, o Miller, ma pani całkowitą rację. No widzi pan, bo po prostu pani Miller, ja powiedziałam, że niektórzy ludzie naprawdę nawet nie życzą sobie, żeby ich pozdrawiać i tak jest. No a ja nigdy ze swoich ust inaczej nie powiedziałam i bym nie powiedziała, ponieważ ta osoba była bardzo sympatyczną, miłą osobą, pisała fajnie do wszystkich i na tej tablicy pisała do wszystkich bardzo fajnie i wspaniale, jak chcecie, to tam idźcie na ten kanał, natomiast ja już się nie mieszam, po prostu.
A ludzie są różni, że piszą jakieś głupoty, no to po prostu niech sobie piszą, bo, bo tacy też muszą być, proszę Państwa, no. Tacy też muszą być. Pozdrawiam wszystkich i jeszcze raz powiedziałam, już nie be, wszystkich pozdrawiam, tych moich fanów, tych, tych którzy se życzą, natomiast tych wszystkich, którzy, którzy se nie życzyli, czyli M M, już przeprosiłam i już nie wchodzę tu w żadną drogę i niech on też to zrobi, bo bardzo, bardzo mnie obrażał na kanale za, za dobre życzenia, bo słyszałam, ale usunęłam, albo zrobi, albo nie i wszystkich tych jego gości, którzy źle się wypowiadali, serdecznie pozdrawiam. Dobrej i miłej nocy.